Pana Krzysztofa Sałajczyka pytamy w kategoriach takiego fana pożarnictwa i człowieka, który poświęcił O S P część sporą swojego życia. Jak takie zawody z perspektywy sędziego, ale też kogoś, kto uczestniczył w nich nie tak dawno, właśnie jak to wygląda?
Mhm. No już wydaje mi się, że dawno. No generalnie z moich wspomnień to zawsze tych drużyn młodzieżowych było dużo. Teraz niestety są tylko dwie. No to jest przykra, przykra informacja. W O S P zauważamy już od jakiegoś czasu, że tam młodzież się do O S P no, raczej nie garnie. Teraz jest dużo alternatyw, komputery, wiadomo, konsole, inne, innego rodzaju atrakcje. Ale no na pewno dla tych dzieci to jest fajna przygoda. Ja pamiętam, że na te zawody to czekało się cały rok, żeby, żeby wystartować w tych zawodach, bo to jest tak w zasadzie jedyna aktywność M D P w całym roku, więc te ćwiczenia, te zawody, te spotkania, no to jest takie naprawdę duże przeżycie dla tych, dla tych młodych ludzi.
Dwa lata tutaj nie było zawodów. Czy to dla tej braci strażackiej jest ważny element, że powróciły, że znowu można się spotkać?
No wiadomo, sytuacja była jaka była, panowała epidemia na świecie, więc zawody nie można było przeprowadzić. Aczkolwiek no cieszymy się, że mogliśmy znowu zacząć trenować i przygotowywać się do zawodów. Wiadomo, że to jest na pewno jakaś forma integracji i tutaj między jednostkami na terenie gminy rywalizacji tak się złożyło, że moja jednostka akurat broni tytułu. Dwa razy z rzędu wygrała, no i w tym roku zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jest pan w zespole sędziowskim, czy jest pan surowym sędzią, czy w ogóle ten <laughs> zestaw sędziów jest taki surowy?
Znaczy surowy, no nie ma tutaj surowych sędziów. To wiadomo, że każdy z nas tutaj jest z własnej woli i nie po to, żeby stwarzać komuś problemy, aczkolwiek regulaminu trzeba przestrzegać. Jeżeli ktoś nie przestrzega, to dostaje punkty karne.
Czego by pan, panie Krzysztofie, życzył O S P tutaj miejscowemu, całemu gminie, żeby no, było lepsze?
Generalnie mamy bardzo dobre O S P, to zasługa duża naszego pana burmistrza, który cały czas tam inwestuje w nasze O S P, ale aczkolwiek no, ja zawsze życzę rozwoju i, no i przede wszystkim, żeby było dużo chętnych do służby.
Fajnie, bardzo dziękuję.
Dziękuję.